Cześć, mam na imię Dagmara. Razem z moim partnerem Markiem korzystamy z rowerów codziennie. Jeździmy nimi do pracy, odwiedzamy znajomych, robimy zakupy, a także odwozimy dzieci do szkoły i przedszkola. Dzisiaj na przykład odwieźliśmy naszego syna do szkoły, którą zaczyna tutaj w Bródnowskim Lesie, a córkę do przedszkola. Jest to dużo przyjemniejsza dla nas forma transportu niż komunikacja miejska lub własny samochód. Dzieci jeżdżą z nami, towarzyszą nam na różne sposoby. Nasza trzyletnia córka lubi jeździć w foteliku lub na własnym małym rowerku. Siedmioletni syn lubi jeździć w przyczepie, a czasem też na własnym rowerku. Za to oboje bardzo lubią Pikachu. Mam nadzieję, że tegoroczna pogoda pozwoli nam jak najdłużej korzystać z tej formy transportu. Jest ona absolutnie niezastąpiona, a miasto z perspektywy roweru wygląda zupełnie inaczej niż z autobusu czy samochodu. Po prostu pięknieje.